Witaj. Pokażę Ci dzisiaj, w jaki sposób zawerniksować obraz. Czyli jak nakładać na obraz taką delikatną warstwę lakieru, który zabezpiecza nam płótno już po namalowaniu całości, po zakończeniu obrazu i co najważniejsze, po wyschnięciu pracy. To jest szczególnie istotne, że musimy pamiętać, żeby obraz wysechł. Na przykładzie właśnie tutaj mojego obrazu pokażę Ci, jak ja to robię. Dodatkową tutaj, powiedzmy, trudność albo wyzwanie mamy, ponieważ ten mój obraz składa się właściwie z dwóch części. Jedna to jest niebo, chmury i właśnie to wszystko, czyli to, co się znajduje nad horyzontem. I tą część będę chciał mieć matową, czyli polakierować lakierem matowym. A tą część niżej będę tutaj używał lakieru błyszczącego. Dlaczego? Ponieważ chcę uzyskać taki efekt trochę bling bling, błyszczenia. Poza tym dodatkową trudność, jaką mam tutaj na tym obrazie, to jest, zobacz, ten brokat. Ten brokat jest tutaj nakładany na mokrą jeszcze farbę akrylową, więc on dosyć, że pozostawia pewną fakturę. Zobacz, on się pięknie błyszczy, tylko jak się światło zmienia. No to dodatkowo jeszcze trzeba go zabezpieczyć tak, żeby on mi tutaj nie odpadł z tego obrazu, jak będę go gdzieś transportował, wieszał i tak dalej. Kolejna trudność i <laughs> ciekawostka w moim obrazie to jest to, że ma on również, postaram się to pokazać, zamalowane boki. Zobacz, zamalowane boki ma tak jak faktura na obrazie, tutaj na froncie, więc też będę musiał wziąć to pod uwagę oczywiście i zabezpieczyć również boki obrazu, tak żeby całość tworzyła właśnie spójną, <laughs> niestylistycznie powiem, całość i żeby obraz był zabezpieczony właśnie, kiedy trafi do nowego domu. To jest dosyć duży obraz, metr 10 na 80, więc ja no muszę tutaj kombinować troszeczkę, więc dobrze jest ułożyć ten obraz w poziomie. Wtedy łatwiej się werniksuje, łatwiej się nakłada ten lakier, jest wygodniej, bo jeżeli ustawimy w pionie obraz, zwłaszcza takich rozmiarów, gdzie tutaj lakierowanie nam trochę czasu zajdzie, no to wiadomo, że ta farba zacznie spływać, zacznie robić jakieś takie krople, gdzieś tam zostawiać jakieś mazy, więc to w jednym miejscu może zaschnąć szybciej, więc to nie będzie ciekawie wyglądało, a tak to równolegle będziemy w stanie ten lakier, ten werniks na obrazie rozprowadzić. Dobra, to bierzmy się do pracy. Obraz już pokazałem, zobacz, na dwóch krzesłach, a możesz wykorzystać do tego te warunki, które masz. Na przykład możesz ułożyć obraz na dużym blacie, zabezpieczyć go papierami, gazetami na przykład, bądź na podłodze, również zabezpieczając ją folią. No tak, żeby oczywiście tym lakierem nie ubrudzić też części wyposażenia studia malarskiego bądź pokoju, no miejsca, w którym oczywiście będziesz malować, a potem zabezpieczać swoje wspaniałe prace. Dobra, czego ja tutaj dzisiaj będę używał do Do mojej pracy. Kupiłem dwa rodzaje lakieru. Werniks satynowy, może pokażę, nie chodzi tu o producenta, raczej bardziej o sam werniks. Jest to malutki, malutki pojemniczek, buteleczka 150 ml. Ważne jest, zanim zaczniemy używać takiego narzędzia, żeby zapoznać się z tym, co jest napisane na ulotce i ze znakami ostrzegawczymi. Zobacz, jest ekstremalnie łatwopalny <clears throat> i tutaj środki ostrożności przede wszystkim należy zachować, bo dbamy o swoje zdrowie i nie chcemy sobie zrobić krzywdy. Co mamy w opisie tego werniksu satynowego? Zabezpiecza warstwę malarską, chroni przed zanieczyszczeniami oraz nadaje jednolity, półmatowy wygląd powierzchni. Przygotowany z selektywnie selekcjonowanej żywicy damarowej, przeznaczony do malarstwa olejnego, akrylowego o tłustej tempery. Nakładać na całkowicie wyschniętą powierzchnię. Produkt jest łatwo odwracalny. No to już podstawowe informacje mamy. Wiemy, że werniks satynowy jest to werniks matowy, więc będzie nam tutaj nadawał taki matowy pobłysk. <laughs> Zabezpieczona warstwa będzie bardziej matowa niż błyszcząca. To jest jedna rzecz. I zobacz, tu mam bardzo podobny werniks, werniks błyszczący. No i on tutaj opis ma ten sam, środki ostrożności również ma bardzo podobne, nada tylko efekt właśnie bardziej błyszczącej warstwy tutaj mojego zabezpieczenia. Ważne i tutaj dodam, że tak naprawdę werniks satynowy, czyli ten matowy taki, no tutaj mocno nie różni się od tego błyszczącego. Właściwie ja tutaj źle go pisałem pudełko, bo jeszcze są werniksy matowe i tutaj właśnie satynowy tak naprawdę to jest połączenie matowego i tego błyszczącego i wtedy mamy taki efekt właśnie delikatnej satyny, delikatnego zmatowienia. Więc ja tu mam zły opis na pojemniczku, ale już Cię skorygowałem, więc nie ma się czym przejmować. Generalnie tego tak mocno nie da się odebrać też wzrokowo, ale no ważne jest, ja tutaj będę specjalnie dla naszego tutaj filmiku wykorzystam te dwa lakiery, te dwa werniksy, żeby pokazać Ci, jak to robimy. A jak to będziemy robić? No oczywiście zabezpieczamy sobie pomieszczenie, które będzie pomieszczeniem dobrze wentylowanym, bo jednak będziemy tu używali środków chemicznych i musimy to pomieszczenie w odpowiedni sposób, krótko mówiąc, zabezpieczyć. To jest jedna ważna rzecz, żebyśmy się tych oparów po prostu nie nawdychali niebezpiecznie i niepotrzebnie. Zwłaszcza, że będziemy pracowali jeszcze z drugą substancją chemiczną, a mianowicie z terpentyną balsamiczną. Ja używam terpentyny balsamicznej do malowania, do rozcieńczania farb olejnych, a w tym przypadku naszego malowania będę ją właśnie wykorzystywał do Do umycia później pędzla, ponieważ będziemy malowali i nakładali te warstwy lakieru pędzlami. Najlepiej do tego użyć szerszego pędzla. Tutaj mam taki 2,5 calowy pędzel, dosyć miękki, więc ta lakier będzie się delikatnie i wygodnie nakładał. Można użyć jeszcze większego pędzla, też mam taki większy, szerszy pędzel, więc no, ważne jest, żeby to włosie było miękkie i jeżeli to jest duża powierzchnia, nakładajmy ten lakier pędzlem większym, bo po prostu będzie nam wygodniej. Ja odkręcam teraz pojemniczek z moim lakierem i tym właśnie satynowym lakierem będę go nakładał na powierzchnię obrazu. Potem po skończonej pracy ważne jest, żeby porządnie umyć pędzel, bo jak to zaschnie ten lakier, już go może być ciężko usunąć, chociaż no więcej czasu stracimy na ten zabieg. A tak proponuję na <laughs> początek, po zakończeniu pracy umyć dobrze pędzel. Ja to mam w takim słoiczku, umyję pędzel po prostu w terpentynie, dobrze wymyję go, a potem umyję go już sobie wodą gorącą z mydłem. Ok, no to zobaczmy, jak nam będzie szło nasze lakierowanie obrazu. Zacznę od góry i zobacz, delikatnie nakładam lakier na powierzchnię. Mam nadzieję, że widzisz, jest tutaj nałożony, rozlany właściwie. I teraz pędzlem, wykonując ruchy tutaj takie na zmianę, zobacz, ja rozcieram delikatnie, wcieram lakier w powierzchnię płótna. Oczywiście nie wiemy i nie widzimy. A, zabezpieczam, <laughs> moja noga, zabezpieczam oczywiście również krawędzie, ponieważ tutaj maluję, te krawędzie są właśnie, jak mówiłem, w kolorze i w tematyce obrazu, więc ja będę chciał, żeby one również były zamalowane, bo może nowy właściciel pracy nie będzie chciał tutaj go oprawiać i zostawi tak, jak jest. Więc muszę też właśnie zamalować krawędzie płótna, tak żeby lakier wszedł i pokrył całą powierzchnię. W ten sposób spokojnymi ruchami <laughs> malujemy kolejne elementy obrazu. No i już mi się tutaj ten lakier skończył. Przechodzę troszeczkę niżej do kolejnej warstwy. Rozlewam tego lakieru, widzisz, na powierzchnię. Nic się nie dzieje. Mam tyle czasu, żeby spokojnie sobie go tu wetrzeć w płótno. I znów delikatnymi ruchami, na spokojnie. Aż tak mega mocno się spieszyć nie muszę. Nakładam kolejne Kolejne warstwy, właściwie pierwszą warstwę, ale po kolei jakby, krótko mówiąc, sukcesywnie przechodzę od góry obrazu w tym moim przypadku do horyzontu, gdzie będę chciał nałożyć ten lakier już bardziej taki właśnie świecący, lakier błyszczący. No i teraz bardzo ważna informacja. O jeden ciekawy tip. Zobacz. Tutaj mi wyleciało włosie z mojego pędzla. Delikatnie. Spróbuję przynajmniej szpachelką go podważyć i zdejmuję go z obrazu. Tak samo możesz robić, kiedy z pędzla właśnie włosie wychodzi i zostaje w farbie, ponieważ jak zaschnie farba, zwłaszcza farba akrylowa, która szybko dosyć schnie, no to bardzo ciężko potem będzie nam usunąć to włosie z naszego obrazu, a zależy nam na tym, żeby na obrazie nie było żadnych takich zabrudzeń nieplanowanych, niezaplanowanych przez nas. Więc w ten sposób właśnie rozprowadzam warstwę. Zobacz, pokażę pod światło troszeczkę, może będzie to lepiej widać. Ten lakier tworzy, jeszcze jest mokry. On tworzy błyszczącą powierzchnię, no bo jest mokry jeszcze, ciecz jest mokra. Z czasem on zaschnie, no i zostawi bardzo ciekawy właśnie taką powierzchnię zabezpieczoną, która będzie taka półmatowa w tym przypadku, a no tutaj będzie już bardziej właśnie taka świecąca. W zależności od tego, jaki efekt sobie życzysz uzyskać na obrazie, tyle tych warstw możesz sobie tutaj nałożyć. Nie musisz się ograniczać do jednej, możesz nałożyć kolejne warstwy, nakładać. Zależy, czy chcesz mocno wydobyć ten efekt świecenia na przykład na płótnie, czy mniej, na tym Ci zależy, a bardziej zależy Ci tylko na przykład na zabezpieczeniu. Więc ja kontynuuję moją pracę. Lakieruję dalej, żeby tutaj zrobić ten obraz, zabezpieczyć po całości. Jeżeli podobał Ci się filmik, to zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału i zapraszam Cię również na tomaszgroma.pl, na moją platformę szkoleniową, na której właśnie prezentuję kursy malarskie online, na których możesz ze mną krok po kroku namalować wspaniały obraz. Kursy są przede wszystkim dla osób początkujących, zaczynających swoją przygodę z malarstwem i właśnie nauczę Cię tam, jak malować piękne obrazy. A na dzisiaj dziękuję i do zobaczenia. Cześć, cześć, ciao.